Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj rozmawiamy na temat art style'u, słowem stylów rysowania. I będę to mówić oczywiście z mojej własnej perspektywy i wiecie, nie jestem żadnym specem, także jedziemy! Możecie się zapytać, czym jest art style, kobito, przestań używać tych angielskich nazw, po co to komu? Więcej osób tego używa. <laughs> Ale okej, art style to styl rysowania, czyli to, w jaki sposób rysujecie, to jakie wybory podejmujecie podczas tworzenia własnych ilustracji. I przykładem art stylów czy stylów malowania, jak również stylów sztuki tak naprawdę, są oczywiście realizm i odmianą, że tak to ujmę, realizmu jest zapewne hiperrealizm, jest semirealizm, jest kubizm, impresjonizm, oczywiście wiecie, puentylizm. Dużo by tutaj zapewne wymieniać, ale wydaje mi się, że art style jest dla części artystów dość ciężkim tematem, ponieważ raz, jako człowiek jesteśmy istotą zmienną, dwa, ciągle tak naprawdę człowiek się uczy, więc automatycznie sposób, w jaki człowiek rysuje, będzie ewoluował. Niektórzy tego nie lubią, niektórzy nie mogą się z tym pogodzić, niektórzy po prostu nie czują się pewnie ze swoim stylem rysowania i są ku temu najróżniejsze powody. W takim razie, kiedy można znaleźć swój styl? Ponieważ nie chodzi o to w tym momencie, przestrzeni czasu, jak znaleźć, ale kiedy właśnie jest moment, by znaleźć swój styl. I moim zdaniem swój styl można znaleźć dopiero wtedy, kiedy wiesz na tyle, by móc zmieniać rzeczywistość do swoich potrzeb. I chodzi mi o to, że kiedy już w głowie rozumiesz, jak coś się dzieje, jakie powinny być proporcje, jak działa kolor, jak działa bryła, jak działają anatomiczne rzeczy, to wtedy możesz nimi zacząć świadomie manipulować, co pozwala oczywiście na najróżniejsze kombinacje stylów. I tak, ja wiem, że mistrzowie tutaj powiedzą, że najpierw należy opanować realizm, czego ten człowiek jeszcze nie zrobił. Haha. Powoli się za to zabieram, okej? Więc to, co ja tutaj mówię, teoretycznie może być poprawne. W praktyce, no cóż, musicie mieć z tyłu głowy, że ja tutaj się tylko wypowiadam i mogę równie dobrze palnąć jakąś głupią gafę. Ale jak już wszystko mniej więcej działa, nie chcę mówić, że trzeba być mistrzem od razu i tworzyć arcydzieła w hiperrealizmie, żeby móc wyewoluować swój własny styl. Nie o to mi chodzi. Chodzi o to, że jeżeli wiesz, jak coś działa, wiesz, jak tym manipulować. Więc to jest ten moment, kiedy już ogarniacie zasady na tworzenie własnego stylu. I tutaj pojawia się pytanie, jak stworzyć swój własny styl rysowania? Jak odnaleźć twój art style? Jak to znaleźć? Przede wszystkim musisz wiedzieć mniej więcej, co ci się podoba i co ci się nie podoba. Przykładowo, jeżeli nie lubisz ostrych krawędzi z jakiegoś powodu, to kubizm raczej nie będzie dla ciebie. Jeżeli przykładowo bardziej wolisz anime, nie ma sensu pchać się w semirealizm, natomiast jeżeli nie podoba ci się kreskówkowy styl, nie ma sensu tego robić, może jednak zabierz się za realizm. I tutaj jest pytanie również, do czego chcesz używać swojego stylu. Przykładowo, jeżeli chcesz tworzyć komiksy, warto by było pomyśleć, by twój styl był w miarę uproszczony, ponieważ będziesz rysować masę ilustracji, które będą dość małe i przez które czytelnicy będą dość szybko przeskakiwać. Chociaż znam też kilka osób, które dokładnie studiują panele komiksów, więc dla nich też coś się znajdzie. I są oczywiście komiksy, które same w sobie wyglądają jak arcydzieła, ale chcesz się zamęczyć? Niekoniecznie, więc <laughs> to jest taka sugestia oczywiście. Natomiast jeżeli chcesz, powiedzmy, przekazywać więcej emocji czy tam symbolizmu w swoich pracach, może jakiś impresjonizm czy surrealizm będzie dla ciebie bardziej odpowiedni. Więc jak zacząć tego szukać? Skąd masz wiedzieć, gdzie zacząć, co zacząć zmieniać i w jakim kierunku? Szczerze, ja myślę, że w głębokim środeczku będziesz coś czuł i kiedy ogarniesz mniej więcej, w jakim kierunku chcesz iść, warto poszukać artystów, którzy tworzą w podobnym stylu. I od razu mówię, że istnieje debata dotycząca praw do stylu rysowania, ale i czy powinno kopiować się czyjś styl rysowania. Moim zdaniem, kiedy dopiero szukasz własnego, możesz spróbować nieco kopiować styl innych osób, innych artystów. Wtedy oczywiście należy powiedzieć, że próbowałam używać stylu tej i tej osoby, albo próbowałam rysować w stylu tego artysty. Jeżeli publikujecie to w internecie, jak robicie to do szuflady, to rób ta co chce, ta nikt i tak tego nie widzi. I wtedy patrzycie, co wam pasuje, co wam się nie podoba, co wy byście zmienili. I po dłuższym przeglądaniu niektórych rzeczy, niektórych ilustracji, komiksów, animacji, zacznijcie czuć, w jakim kierunku powinniście zmieniać swoje prace, by podpasowały wam. I powiem tak jeszcze, art style to nie jest szczyt waszych umiejętności. Przykładowo w ilustracji, która teraz leci za mną, to akurat są dwie moje postacie, to jest Nouri i Karada. To mogłabym zdecydowanie, hej, <laughs> wyrenderować te postacie jeszcze bardziej, ich proporcje mogłyby być bardziej realistyczne, ponieważ jestem w stanie to zrobić. Mogłabym w ogóle zrobić tło, zamiast zostawiać je białe z jakimiś cieniami. Jestem w stanie to zrobić. Po prostu moją decyzją było to, by podejść do tego w inny sposób. Artstyle nie jest szczytem waszych umiejętności, to jest po prostu sposób, w jaki chcecie rysować, w jaki zmieniacie swoje umiejętności, w jaki sposób zmieniacie swoje umiejętności, by osiągać określone cele. Waszym celem może być pokazywanie emocji postaci, więc wtedy wasz styl automatycznie powinien być bardziej ekspresyjny. Niektórzy chcą, żeby ich postacie były piękne, z dość stoikową postawą, poważną miną i wiecie, niesamowitymi detalami, ale musicie też pamiętać, po co to robicie, w jakim medium na przykład tworzycie, bo jeżeli chcecie oczywiście robić niesamowite kolory, nie wybierzecie raczej węgla jako swojej metody rysowania, prawda? Więc hej, jeżeli macie bardzo ekspresyjne postacie, możecie robić równie dobrze z nimi komiks, a jeżeli wasze, powiedzmy, postacie mają zwykle jeden wyraz twarzy, który wygląda pięknie, ale jest jeden, raczej nie jest sensownym i pierwszym wyborem pchanie się w komiksy. Co jeszcze można zrobić, żeby wykształcić swój styl? Możecie próbować rysować lewą ręką na przykład, jeżeli jesteście praworęczni, a jeżeli jesteście leworęczni, to rysujcie prawą ręką. I nie mówię, żeby robić to non-stop, ale wtedy wychwytujecie te kluczowe elementy, które wam się wykształciły. Równie dobrze możecie zamiast zmienić rękę, zmienić rękę na stopę. Tylko wtedy polecam siedzieć na podłodze, a nie przy biurku. Możecie patrzeć na innych artystów. Możecie również spojrzeć na swoje stare prace i jeszcze raz przemyśleć, co chcecie przywrócić, co dobrze, że zniknęło. Wiecie, tego typu rzeczy. Czasami trzeba się zreflektować i tyle, prawda? Jeszcze ciekawą rzeczą jest to, że art style będzie ewoluował i to jest po prostu moim zdaniem nieodłączna część bycia artystą, w tym przypadku hobbystą, w waszym przypadku możecie być profesjonalistami, w takim razie nie do końca rozumiem, czemu oglądacie kanał hobbysty, ale okej. Miło, miło was tutaj widzieć. Ciekawą rzeczą jest również to, że wasz styl może się zmieniać od tego, w jaki sposób rysujecie. Przykładowo wasz styl będzie inny przy rysowaniu węglem bądź ołówkiem, inny podczas malowania gwaszem, zupełnie inny podczas malowania akwarelą i inny podczas tworzenia w digitalu. I niektórzy myślą, że muszą mieć jeden konkretny styl, rysować w dany sposób non-stop, renderować tak samo każdą pracę, podejmować te same kroki podczas robienia pracy. I z jednej strony tworzycie wtedy wizerunek i każdy, kto zobaczy wasz art style, od razu będzie wiedział, że to wy. I łatwiej jest to, myślę, osiągnąć, kiedy macie tylko jedno medium, na przykład robicie tylko rzeczy w digitalu, albo na przykład tylko i wyłącznie malujecie akwarelą.
To jest wtedy moim zdaniem łatwiejsze do zrobienia, bo macie mniej rzeczy, które się po prostu zmieniają obok was. Trudniej może być to robić dla osób, które malują powiedzmy zarówno gwaszem, jak i akwarelą, ponieważ jak wiemy, akwarela jest transparentnym medium, gwasz transparentnym medium nie jest i gwasz nawet rozwodniony zachowuje się zupełnie inaczej niż akwarela i myślę, że każdy, kto malował i gwaszem, i akwarelą, zrozumie, o co mi chodzi. Więc wiecie, że tych samych efektów tymi dwoma mediami nie uzyskacie. Oczywiście może to wyglądać podobnie, wasze proporcje, powiedzmy podczas malowania portretu będą takie same, ale sposób renderowania niestety się zmieni poprzez samo wybranie takiego medium. Jak wtedy więc na to zaradzić? Moim zdaniem nie musicie na to nic radzić. Rozumiem pokusę posiadania tylko i wyłącznie jednego stylu, jedna rzecz, mniej rzeczy, żeby się martwić, mniej rzeczy do zapamiętania, ale ja na przykład jestem osobą, której styl zupełnie się zmienia w zależności od tego, czym robię, co robię. Przykładowo mój webtoon wyglądał zupełnie inaczej, ponieważ był zbitkiem chibi i właśnie tych pseudo anime rzeczy, ale robionych tylko i wyłącznie w dwóch kolorach. Moje prace w digitalu wyglądają zazwyczaj w ten sposób, ale nie zawsze, ponieważ czasem zmieniam ten styl specjalnie, żeby wyglądał bardziej jak malowany farbą i wtedy wygląda to bardziej tak, jakbym malowała gwaszem, ale z większą ilością kontrastu, ponieważ hej, mamy tryby warstw. I moim zdaniem nie ma w tym nic złego. Niektórzy myślą, że jest to coś złego. Nie dajcie się zwieść. To nie jest błąd, to jest tak specjalnie. Nigdy tak naprawdę nie słyszałam, żeby ktoś się zastanawiał, czy powinno mieć się kilka art stylów, czy też tylko jeden. I moim zdaniem, hej, to zależy od tego, co robicie i co chcecie osiągnąć. Jeżeli macie animację, przydałoby się, żeby wasz art style się nie zmieniał. Ale jeżeli robicie ilustracje, komiksy, animacje i pewnie jeszcze 50 innych rzeczy, niech wasz artstyle się zmienia. Jeżeli chcecie zrobić piękną tapetę, zróbcie piękną tapetę, ale to nie znaczy, że musicie wyrenderować w cudowny sposób wasz szkic w szkicowniku. Nie! To spełnia dwie różne rzeczy. Spokojnie. Nie musicie się do niczego zmuszać. O to mi chodzi. I wiecie, na przykład ja przechodziłam przez różne, zupełnie różne stany, jeżeli tak mogę to nazwać, mojego artstyle'u. Kiedyś myślałam, że wystarczą mi tła, które składają się po prostu z kształtów wypełnionych kolorem, a potem stwierdziłam, że nie Nie, chcę renderować tła bardziej, bo tak akurat pasują. Chcę, żeby otoczenie również przekazywało atmosferę danego rysunku. Więc tak, mówię o tym, że jest tutaj masa myślenia, masa przygotowań, masa researchu, ale i tak doskonale wiemy, że będziecie robić co chcecie. Więc podczas tego robienia co chcecie, głównie chodzi o to, by się rozwijać, by próbować nowych rzeczy. Hej, może jeżeli narysuję tym razem oko w ten sposób, to mi się spodoba. Niczego nie tracisz poza ułamkiem czasu. Więc możecie eksperymentować, możecie po prostu się bawić, zwłaszcza jeżeli jesteście hobbystami i jest to, wiecie, wasze hobby. <laughs> Rysowanie nie powinno być stresujące, powinien być to sposób w zasadzie na przekazanie emocji. Więc może chcecie przekazać, że jesteście zestresowani i to też jest okej, ale sam proces rysowania nie powinien was stresować, przynajmniej. Przynajmniej na razie ja tak sądzę. Może moje podejście się zmieni, jeżeli nagle pójdę na studia i będę mieć mniej czasu, będę się stresować. Ło, panie! Trzeba coś narysować, bo trzeba wam coś pokazać, prawda? Okej, <laughs> ja się w to wpakowałam. Udaję, że mam dobre porady, dobra? <laughs> I wiecie, jeżeli jest jeszcze jedna rzecz, mianowicie kiedy ktoś daje wam jakąś krytykę. Myślę, że mnie też coś takiego spotkało, że ktoś skrytykował kiedyś mój rysunek i powiedział, że nie robi coś tam sensu i oczywiście ja w mojej głowie nie, to przecież mój styl, tak powinno być! A tak naprawdę, hej, ten człowiek, który dał wam krytykę, prawdopodobnie chce dobrze dla was, więc może faktycznie jest to wasz styl, a może macie mniej umiejętności w danej części. I hej, brzmi to brutalnie, powiedzenie nie, nie umiesz tego. Ja nie mówię, że wy czegoś nie umiecie. Ja mówię, żeby pomyśleć, skąd ta krytyka mogła się wziąć i ewentualnie użyć jej do ewoluowania w tym lepszym kierunku. I trzeba jeszcze oczywiście powtarzać niektóre podstawy, żeby wasz art style, że tak to ujmę, nie poleciał w dół, ponieważ im mniej coś ćwiczycie, tym bardziej to zapominacie, przez co niektóre wasze umiejętności mogą zaniknąć. Z jednej strony warto robić research, z drugiej strony nie chce nam się. Inni powiedzą, że powinieneś mieć jeden konkretny art style i w tym kierunku się kształcić. Ja powiem, że możesz mieć wiele art stylów i to prawda, będziesz mieć wtedy mniej czasu na rozwijanie każdego z nich, ale będziesz bardziej wszechstronny chyba. Nie wiem, mam taką nadzieję. Możecie mieć swój art style, ale jeżeli będzie wyglądał dość połamanie Ludzie to zauważą, więc musicie być gotowi na krytykę. Więc tak, jest w tym sporo myślenia, ale również powinno być w tym sporo radości, no nie? Bo im więcej będziecie eksperymentować, tym więcej ogarniecie, co wam się nie podoba, co wam się podoba i w jakim kierunku chcecie dalej iść. Więc mam nadzieję, że to nieco pomogło, albo przynajmniej miło spędziliście czas. Nie wiem, może powiedziałam jakieś oczywiste rzeczy i kompletnie zmarnowaliście swój czas, ale przynajmniej mam nadzieję, że było to miłe marnowanie czasu. Tak czy inaczej, dziękuję bardzo. Gotowy rysek prezentuje się w ten sposób i mam nadzieję, że wam się podoba, ponieważ było tak gorąco, że ekran mnie parzył podczas rysowania, więc zrozummy poświęcenie. <laughs> Więc tak, jeżeli wam się podobało, to skomentujcie, zostawcie łapkę w górę, ponieważ to bardzo pomaga. Jak również zasubskrybujcie proszę z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich kreatywnych filmów, gdzie rysuję, rozmawiam z wami. Więc tak, do zobaczenia i pa pa!